Cześć, tu Rafi, witam was w ostatnim już odcinku z bety The Secret World. Na wstępie od razu was ostrzegę, cała gra nagrywana jest wcześniej, a dźwięk nagrywam osobno. W tym odcinku pokażę wam P V P, które będzie sobie lecieć w tle, no i podsumuję wszystko, co zobaczyliście na moich filmikach i wszystko, co ja zobaczyłem w grze. Dobra, tutaj macie mapkę P V P, którą włączyłem od razu. I mamy do wyboru trzy rodzaje gry. Eldorado, Stonehenge i Fusang Project. Fusang Project to jest Warzone, a te dw-, dwa inne są Battlefieldami. I to są takie mniejsze rozgrywki, ym, na których po prostu możemy zmierzyć się z kilkom, kilkoma graczami z każdej drużyny. W prawym dolnym rogu mamy do wyboru jakby preset tego, jak, jakie chcemy, jaką chcemy pełnić funkcję w drużynie. Czyli możemy być D P S-em, tankiem albo healerem. My wybierzemy sobie healera. Możemy zaznaczyć wszystkie i wtedy system nam pa-, dopasuje dokładnie tak, jak chcemy. Niestety myszki nie widać, więc nie pokażę wam tego. Widzieliście, kliknąłem join, od razu pojawił się, pojawiła się informacja, że mogę dołączyć do gry. Zobaczcie, tak wygląda nasz outfit, czyli to, co wybraliśmy wcześniej. Tak właśnie wyglądają healerzy dragonów. Mamy taki plecaczek, po tym na-, można poznać, że to jest healer i że on leczy. Tam mamy oczywiście też inne funkcje, jakiegoś D P S-a, jakiegoś tanka może też. I, y, ten outfit po pierwsze dodaje nam jakieś buffy do leczenia, żeby było nam łatwiej grać po prostu, bo jesteśmy na początkowej, na początkowym etapie gry. A po drugie, ułatwia przeciwnikom rozpoznawanie nas. Czyli przeciwnik może wiedzieć, kiedy i gdzie mm, jest healer, gdzie jest D P S, gdzie jest tank, na kim powinni się fokusować, bo gdyby nie to, oczywiście nikt by nie mógł poznać, kto jaką ma funkcję, bo w grze nie ma klas, tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku. I dobra, tutaj będzie sobie ten P V P leciał, ja tam sobie powycinam ciekawe rzeczy, żebyście mogli oglądać. I ja powiem coś na temat samej rozgrywki, wszystkiego, wsz-, ca-, podsumuję całą grę, wszystko co widzieliście, plus to, czego mogliście nie widzieć, bo ja to robiłem sobie sam, bez wizji, że tak powiem. No dobra, czyli przejdźmy do, od razu do ocen, a na samym końcu jeszcze pokażę wam Warzone'a, ale tylko kawałeczek, bo to jest naprawdę długie. Warzone trwa dwadzieścia cztery godziny, więc ja o tym powiem za chwilkę. Najpierw przejdźmy do og-, o-, ogółu gry. Po pierwsze, w grze, co najważniejsze, jest klimat. Jest potężny klimat tak naprawdę. Dialogi w cutscenkach są napisane bardzo fajnie, są zabawne, są napisane w dobry sposób i myślę, że każdemu fanowi teorii spiskowych, jak i fanowi dobry, dobrych fabuł, dobrego klimatu się to spodoba. Zawsze są jakieś zabawne tekściki, zawsze są jakieś klimatyczne akcje, tego typu rzeczy.
Drugą taką pozytywną stroną gry jest oryginalny rozwój postaci. W Rifcie było coś podobnego, że można było sobie zmieniać archetypy czy coś w tę stronę, że, że można było grać kilkoma klasami naraz, ale tutaj jest to jeszcze bardziej rozbudowane, bo tak naprawdę nie musimy żadnego respeka robić, respeca robić, niczego, tylko po prostu od razu możemy sobie zmienić skille na pasek i grać tym, czym chcemy. To jest takie, wiecie, żeby, żeby na przykład się nie znudzić granie, gr-, graniem jedną postacią, można sobie grać kilkoma. I to jest bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, które mnie osobiście się bardzo podoba. Oprócz tych klimatycznych cutscenek są też klimatyczne questy główne i questy, które ciągną historię w jakiś sposób. Są one zawsze poprzedzone cutscenkami, tymi, o których wcześniej wspominałem, bardzo fajnymi. A oprócz tego często są bardzo ciekawie rozwiązane. Na przykład, na przykład questy związane z zagadkami. Już o jednym wcześniej mówiłem, teraz powiem o drugim. Jest pewien quest, o którym nie wpo-, nie wspominałem i polega na tym, że, że mamy jakąś wiadomość nagraną tam alfabetem Morsa czy czymś takim. Musimy ściągnąć poprzez przeglądarkę w grze specjalny program, nagrać tę wiadomość na ten program i potem go spowolnić i puścić od tyłu. I wtedy to jest taki przykładowy, ja nie, nie wiem do końca, jak to się odbywało, ale coś mniej więcej w tę stronę. I tego typu zagadki są w wielu questach, nie tylko w jednym, nie jest tak, że jest jeden quest i jest zagadka, a później już koniec, ciągle walenie mobków. I takie zagadki spotykamy częściej. Tak samo jak wspominałem z tym hasłem do hasła do komputera, do lekarza, który może nam, może mieć ciekawe informacje w swoim komputerze. Musimy odnaleźć w jego domu jakieś informacje na temat tego, jaki jest ul-, jego ulubiony wykonawca i wpisać to hasło w komputerze. To też jest takie fajne. Podobno, ja tego nie wiem do końca, bo ja rozmawiałem z ludźmi na forum i tam oni mniej więcej mi przedstawili, jak to wygląda. Niektóre zagadki są bardzo skomplikowane i bardzo często wy-, wymagają po prostu znale-, znalezienia rozwiązania, bo po prostu to jest strasznie trudne do rozwiązania. Wiadomo, jeżeli ktoś jest specem od zagadek i takich rzeczy, to sobie poradzi. Jeżeli nie, to będzie miał trudności, więc to jest taki element troszkę, mm, jakby to powiedzieć, w tej grze questy nie polegają tylko na zabijaniu mobków, ale również na szukaniu różnych obrazów, posiadaniu jakiejś wiedzy, rozkminach, nie tylko zabijanie mobków. To jest kolejny plus, który mi się bardzo podoba, bo zabijanie mobków mnie specjalnie nie kręci. Em, co dalej? Mm, ogólnie FanCOm, czyli twórcy gry, są cholernie pomysłowi, mają tak świetne rozkminy. E, To, o czym mówiłem już w drugim filmiku, czyli liczba trzydzieści trzy, albo na przykład przed wydaniem gry powstała strona, oficjalna strona miasteczka King, Kingsmouth, czyli tego miasteczka, które wam pokazywałem. To miasteczko tak naprawdę nie istnieje, ale w internecie była normalnie strona, chyba nadal jest, wpiszcie sobie w goglach Kingsmouth, może zobaczycie. I na tej stronce są normalnie informacje o mieście, są jakieś zdjęcia z miasta, są informacje o znanych osobach z miasta.
I wszystko tak zaczynało wprowadzać w klimat gry i tam zawarte były jakieś zagadki, kolejne informacje i to tak powoli wyciekało. I właśnie FanCOm w ten sposób prowadził swój marketing, że tworzył takie ciekawe akcje, na przykład stworzył profile facebookowe fikcyjnych osób, które pojawiają się w grze. I, i właśnie to był taki marketing Funcomu, co oznacza, że FanCOm naprawdę wie, co robi i w jaki sposób po-, powinien budować charakter tej gry. Ten charakter właśnie tajemniczości, mistycyzmu, mm, teorii spiskowych, ezoteryki i tak dalej. To jest kolejny plus, który wskazuje troszkę na to, że FanCOm ma szansę zrobić coś naprawdę bardzo, bardzo dobrego. Drugi plus ze strony Funcomu to jest to, że FanCOm stara się poprawić każdy błąd. Podobno, ja tego nie wiem do końca, ale czytałem to na polskim forum, była sytuacja, że dźwięk zombie się nie podobał ludziom i ludzie pisali, że to jest w ogóle beznadziejne, że brzmi jak shotgun, że nic ciekawego. I osoba odpowiedzialna za dźwięk w grze napisała na Twitterze, że dobrze przyjął do wiadomości, że dźwięk się nie podoba, robi go od nowa. To jest kolejny ogromny plus dla wydawców. Jeżeli coś się nie podoba graczom, wielu graczom, wydawcy od razu na to odpowiadają i to od razu starają się poprawić. Ostatnim plusem, może nie ostatnim, ale no nie wiem jeszcze, zobaczymy, jest to, że gra będzie miała dojrzałe community. Jeżeli jesteś dzieckiem, to, to ten plus ciebie nie dotyczy, ale jeżeli masz tam, no nieważne ile masz lat, ważne, że jesteś dojrzały umysłowo, to tobie się to podoba. Tutaj są małe szanse, że na fo-, na czacie będą, będzie grono hejterów, które będzie cisnąć wszystkich dookoła. Gra ma swój specyficzny klimat i swoje specyficzne podejście do tematu i to wpłynie na to, że w grze nie znajdziemy dzieci. Może przez pierwszy miesiąc ktoś dzieci pograją, ale później prawdopodobnie się zniechęcą. Zupełnie jak w Pro-, Project Entropia czy Entropia Universe, tak jak to się teraz nazywa. Tam nie ma dzieci, bo dzieci odpadają bardzo szybko. Mm. I teraz czas na jakieś minusiki. Samo P V P, które teraz oglądacie, wymaga zgranej drużyny. Nie mówię od razu, że potrzebny jest premade, tak zwany, ale potrzeba naprawdę ludzi, którzy potrafią komunikować się na czacie. Ten P V P, który oglądacie, już nie był taki fajny, ale poprzedni, który zagrałem, był naprawdę bardzo dobry. Koleś nam opowiedział dokładnie, jak mapka działa, jak powinniśmy się zachowywać na mapce. I to nam pomogło i Dragoni wygrali, chociaż nie było łatwo. Tutaj jest nieźle, tam jakieś punkty zdobywamy, szczególnie pod koniec, ale i tak nie jest bosko, bo przegraliśmy przede wszystkim. Na drugim miejscu chyba byliśmy, ale przegraliśmy. I większość naszych graczy na przykład wychodziła poza okrąg zdobywania punktów, który tam jest. Bo tutaj ogólnie chodzi, żeby zdobyć centrum tego Stonehenge i jeżeli się najwięcej osób, na przykład najwięcej dragonów będzie w centrum, to, to yy, zdobywamy punkty. Właśnie, może jeszcze coś powiem szybko wtrącę, skoro już zacząłem mówić o tym P V P. Ogólnie są trzy drużyny A to oznacza, że, że jeżeli ma się fajn, fajny team, to można robić fajne, fajne akcje. Na przykład najpierw pozwolić wybić się Illuminatom i Templariuszom, a później jako Dragoni do, dobić resztę, która została i przejąć środek. To jest bardzo fajny motyw i właśnie coś takiego stosowaliśmy w poprzedniej grze i dzięki temu wygraliśmy. Nawet jak się nie ma przewagi liczebnej, to, to pomaga i pozwala wygrać. Teraz tak, questy dla typowych graczy M M O mogą być troszkę dziwne i nudne, znaczy może nie nudne, ale co nietypowe. Jeżeli jesteś typowym graczem M M O, który sobie chce stać w miejscu i klikać guziczek i zabijać mobki tylko, to ta gra nie jest dla ciebie, ponieważ tutaj czasami będziesz musiał uruchomić mózg i rozwiązywać zagadki, albo gdzieś iść. I nie tylko zabijać mobki, ale iść, iść i obejrzeć jakąś cutscenkę, zobaczyć coś, coś odnaleźć i wrócić po prostu. Oczywiście są też questy zabij siedem zombich albo quest z krukami. Idziesz za krukiem, yy, zabijasz potwora, idziesz za krukiem, zabijasz potwora, potem znajdujesz książkę, w której jest napisane, jak przyzwać większego potwora i rozkminiasz to i przyzywasz go, tam rysujesz jakiś pentagram z piór i przyzywasz y, potwora i zabijasz kolejnego potwora. Takie questy też są, ale to nie tylko to. Gra wymaga dlatego też zaangażowania i skupienia, to jest kolejny może być minus dla niektórych, ponieważ trzeba się wczuć w ten klimat, bo ja na początku grałem i powiem wam szczerze, gra mi się nie podobała pod względem questów. Questy były nudne, nieciekawe, dziwnie rozwiązane. Dopiero jak usiadłem i się zacząłem zastanawiać nad tym, co tam się dzieje, czytać te dialogi, czytać lore, czytać historię tego, to wtedy zrozumiałem, o co w tym chodzi. Tutaj właśnie chodzi o skupienie się na tym, wczucie się w to. Bez skupienia się, bez takim, takie powierzchowne podejście nie pozwoli nam grać w tę grę. To będzie nieciekawe. Tutaj wymagane jest dokładne, dokładne przeanalizowanie tego, co się dzieje. Poza tym z takich z, z kwestii technicznych gra ma słabe, strasznie słabe mm, animacje. Animacje są po prostu... Zresztą widzicie, co tu się dzieje. Mm, animacje są często powtarzające się, yy, tak jakby były skopiowane. Yy, nic ciekawego i może to będzie zmienione po becie, może nie, no tego nie wiem. Na pewno ludzie narzekają na to bardzo. Poza tym chwalony jest zoning, czyli że możemy na przykład zrobić sobie unik, uciec od potworka i strzelać do niego i go kajtować, tak, tak zwane kajtowanie. Tego tutaj nie ma tak naprawdę, bo mobki są tak samo szybkie jak my albo i szybsze i po prostu one zawsze nas dogonią, my nigdy od nich nie uciekniemy. Zoning działa w P V P, co czasami może zobaczycie na tym filmiku, szczególnie na Warzone starałem się to pokazać. I to tam niby jest jakoś wykorzystywane, ale w, w P V E tego nie widziałem. Może na bossach jest, może nie, do tego momentu nie doszedłem. Zapomniałem też dodać jeden plusik, to to, że w serwery są, może będzie więcej przy becie i zrobię, znaczy przy starcie gry może będzie więcej serwerów i to będzie błąd, ale jak na razie są chyba cztery albo pięć serwerów, które są prawie całkowicie zapełnione. Wszędzie są gracze, wszędzie kogoś spotkamy, ludzie są bardzo aktywni, gadają na czacie. To nie jest to, co było w Star Wars The Old Republic, gdzie nie ma po prostu graczy, gdzie nie ma z kim porozmawiać, gdzie nie ma się z kim zobaczyć. Tutaj jest znacznie więcej graczy, mimo że to jest beta. Otwarta beta, może to dlatego. Zobaczymy, jak będzie po, po starcie.
I teraz podsumowanie. To jest gra dla ludzi, którzy potrafią przysiąść, potrafią czytać historię, potrafią czytać dialogi i znają angielski <laughs> przede wszystkim. I potrafią się wczuć w swoją postać. Jeżeli chcecie traktować to powierzchownie, tak jakby wejść do gry, zabić sobie kilka mobków, wyjść, to to będzie naprawdę nudne. Jeżeli chcecie to traktować tak, że wejdziecie do gry, zgasicie światło, usiądziecie, napiszecie na czacie gildyjnym coś fajnego, to się kabała to nazywa, nie gildia. Napiszecie coś ciekawego i, i będziecie sobie robić fajne zadania, yy, wczuwając się w to, o co chodzi, zastanawiać się, jak nasza postać by na to zareagowała, co my o tym myślimy, o tych sytuacjach, które tutaj mają miejsce. Yy, myśleć o tym, co tutaj się dzieje, czemu tak się dzieje i zauważać jakieś nawiązania do naszego świata albo jakieś sekrety szukać, jakieś ciekawostki i tak dalej, to ta gra jest dla was. Po prostu zniszczy wam mózg, fabuła jest świetna, dialogi są świetne. Szkoda tylko, że to są w sumie monologi, bo nasz bohater się nie odzywa raczej. To jest też pewien minus. Więc jeżeli jesteś graczem, może nie, to jest gracz casualowy, ale potrafiący wczuć się w klimat, to możesz spróbować sobie grę, kupić, zagrać miesiąc, jak ci się spodoba, zostaniesz dłużej. A jeżeli jesteś typowym grinderem lub kimkolwiek w tę stronę, to ta gra nie jest dla ciebie. Musisz czytać lore, musisz czytać dialogi, musisz czytać questy, musisz, musisz to zrozumieć, musisz wczuć się w ten świat. Bez wczuwania się w świat nie ma grania. Myślę, że to tyle. Hmm. Troszkę mniej czasu mi to zajęło niż myślałem, więc, więc ten Warzone pewnie gdzieś tam się przewinął już w tle. Mam nadzieję, że się wam jednak podobało, że nie macie zastrzeżeń co do tego, że nagrałem komentarz wcześniej i że, że będziecie mnie pytać o tę grę może, bo ja wam mogę, postaram się odpowiedzieć na różne pytania, możliwe, że ją kupię jeszcze, mam kilka godzin, żeby się nad tym zastanowić. No i dzięki za oglądanie, pytajcie w komentarzach, oceniajcie mój filmik, mówcie co robię źle, co robię dobrze, łapkujcie oczywiście wedle tego jak uważacie, czy to jest ok, czy nie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć! Buł. Oczywiście zapomniałem opowiedzieć o tym Warzone, czyli Fusang Project, więc jeszcze wam dodaję, jak nie chcecie tego słuchać, to oczywiście możecie sobie wyłączyć, oceny już nie będzie. Tutaj, jak się przyjrzycie, walczymy większą grupką osób. Jest nas dużo więcej i przeciwników również. Nas nie zobaczycie do końca, bo po lewej mam tylko wypisaną moją grupę, ale jeszcze jest okienko rajdu, które jest znacznie większe. Przeciwników jest dosyć sporo, ale walczymy chyba tylko z iluminatami, ponieważ tutaj atakujemy konkretne punkty, a nie, nie całą... Nie atakujemy gdzieś tam, biegniemy nie wiadomo gdzie, tylko mamy po prostu pięć punktów konkretnych, które trzeba przejąć. I im więcej tych punktów, tych punktów mamy przejętych, tym większe buffy dostaje każdy gracz z danej drużyny. W tym momencie Dragoni kontrolują cztery punkty, a Illuminaci jeden i właśnie walczymy o ten ostatni, żeby im go odbić.
Chciałbym wam pokazać, jak wygląda ta walka mniej więcej, więc widzicie tutaj, będzie tutaj taki duel, duel, dwóch na dwóch mniej więcej, potem dobiegnie nasz sojusznik i nam pomoże, znaczy nasz przyjaciel Dragon. Jak widzicie, ja tutaj uciekam od jednego z przeciwników, używam właśnie tych dodge, o których wcześniej wspominałem. Widzicie, jakoś tam się sprawują. I dobiega nasz przyjaciel. Pomaga nam w walce. E, akcja się troszkę bardziej rozkręciła. Ja cały czas uciekam i leczę moich sojuszników tylko. Ale troszkę więcej mm, iluminatów dobiegło do walki. Ale oni się nie zaangażują specjalnie, oni tylko tam dalej biegają. My tu walczymy. E, na szczęście uda się zabić przeciwnika. Z tego co widzę, już tam ginie. Dwóch kontra jeden i ten trzeci mnie goni. No i teraz ten trzeci niestety mnie dobije. Znaczy ten drugi w zasadzie. I widzicie, umarłem. Teraz zobaczycie, w którym miejscu się odradzamy. Odradzamy się w takich studniach życia, tak jakby. Nie, nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie. Ale wygląda właśnie takie, wygląda jak takie promieniste światło i to jest mapka tego Warzone'u. Widzicie, cztery duże zielone koła to są cztery punkty, które my mamy i piąte duże niebieskie koło to jest punkt, który przejęli Iluminaci. I wszystkie główki takie, które widzicie na mapce, to są wszyscy nasi sojusznicy. Graczy jest dosyć sporo, można powiedzieć, że w dzień by było kilkadziesiąt osób w trakcie walki. Mapka też jest spora, więc dzieje się naprawdę dużo. Ludzie walczą w wielu miejscach naraz i to jest czasami trudne do ogarnięcia, po prostu nie wiadomo gdzie iść. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!